Cześć! Witam Cię na moim kanale. Do nagrania dzisiejszego filmu zainspirował mnie wpis mojego znajomego na Facebooku, który brzmiał następująco. Kobieta jest tym piękniejsza, im bardziej jest kochana. I tak e, poczułam, że w tym zdaniu e, jest dużo rzeczy do wyjaśnienia i do opowiedzenia. Więc e, tak naprawdę nie wiem, e, dokąd mnie zaprowadzi <laughs> opowiadanie o tym, co tam się kryje. Nie wiem dokładnie też, w którą stronę pójdziemy, ale coś tak czuję, że to może być związane właśnie z miłością do siebie i życiem w prawdzie. Więc jeżeli taki temat Cię interesuje, to rozsiądź się wygodnie i zostań ze mną do końca, więc zaczynamy. Kobieta czuje się piękniejsza, im bardziej jest kochana. To zdanie dotyczy nie tylko kobiet, ale i też mężczyzn. To zdanie dotyczy wszystkich, ale jest to takie zdanie pułapka. Jest to zdanie, które wypływa z egotycznego umysłu, które wypływa z miejsca braku i które każe nam patrzeć na zewnątrz i wypatrywać tego, czego nam brakuje na zewnątrz. Ale jak wiesz, na zewnątrz nie ma nic. Więc to zdanie możemy uznać za całkowicie nieprawdziwe. <laughs> Kobieta, mężczyzna, ktokolwiek, dziecko, nie ma znaczenia. Czuje się piękniejszy, piękniejsza, piękniejsza. Im bardziej kocha siebie, im bardziej obdarowuje miłością siebie. To piękno przejawia się wtedy, kiedy każdy z nas powraca do tego naszego naturalnego stanu, jakim jest miłość, czyli każdy z nas wtedy powraca do siebie i to piękno nie jest tym takim pięknem zewnętrznym, nie jest pięknem ciała, aczkolwiek też może się przejawić w ten sposób. Natomiast jest to takie piękno, które jest widziane sercem, jest odczuwane, jest tym pięknem bycia, tym pięknem takim emanującym i dotykającym wszystkich i wszystko.
Ale to jest możliwe dopiero wtedy, kiedy każdy z nas obdarza siebie miłością. To jest możliwe wtedy, kiedy przestajesz szukać miłości na zewnątrz, kiedy przestajesz robić rzeczy, które mają sprawić, że będziesz czuł się kochany, czy będziesz czuła się kochana. <laughs> Bo taka droga to jest pułapka. Taka droga nie prowadzi donikąd i taka droga prowadzi tylko do pogłębiającej się frustracji, pogłębiającego się poczucia bycia nie takim, niewłaściwym, do pogłębiających się ataków, agresji, nienawiści do świata i do siebie samego. Więc ta droga szukania miłości na zewnątrz jest to droga donikąd. No, na logikę, <laughs> e, ponieważ na zewnątrz nie ma nic, no to jest to droga donikąd. Stamtąd nie przyjdzie do ciebie ani uznanie, ani po jakaś, jakaś forma pochwały, e, ani zauważenie, wysłuchanie i tak dalej. To, to są wszystko elementy składowe miłości. Czyli stamtąd miłość do ciebie nie przyjdzie, dopóki nie pokochasz siebie w pełni. I teraz jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby pokochać siebie w pełni? Żeby pokochać siebie w pełni, czyli tak naprawdę powrócić do tego stanu, bo to nie jest jakieś odkrywanie Ameryki, to nie jest to, że my się teraz nie kochamy, a musimy się nauczyć kochać i tak dalej. Nie. To jest nasz naturalny stan. I naszym zadaniem tutaj jest powrócić, przypomnieć sobie, kim jesteśmy w prawdzie. W prawdzie jesteśmy miłością, więc na logikę obdarzamy siebie miłością, tak obligatoryjnie, ponieważ miłością jesteśmy, więc emanujemy tą miłością, ale emanujemy ją tak do siebie, od, od wewnątrz, obejmując siebie w pełni. Mm. <laughs> Tak właśnie. I, i teraz mamy sobie przypomnieć, powrócić do tego stanu. Przypomnieć sobie, kim jesteśmy w prawdzie, przypomnieć sobie, jak to jest. I teraz jak mamy sobie to przypomnieć? Słuchajcie, kochanie siebie to nie jest wstawanie rano, podchodzenie do lustra, patrzenie sobie w oczy, mówię, kocham siebie, kocham siebie, kocham siebie, kocham siebie. Nie. To nie jest kochanie siebie, to nie tędy droga. Naprawdę. Bo spróbuj tak zrobić.
I zobacz, czy zadziała. I zobacz, czy możesz faktycznie tak zrobić. Czy możesz podejść do lustra, spojrzeć sobie tak naprawdę w oczy i powiedzieć: kocham cię. I okej, nawet jeżeli możesz to zrobić, żeby powiedzieć te słowa, to obserwuj swoje reakcje. Czy tam za tymi słowami jest naprawdę miłość, jest to poczucie tego ukochania takiego pełnego. Czy tam czasem nie pojawiają się jakieś zaprzeczenia, jakieś ale, jakieś osądy, jakieś um, nietakości i tak dalej, jakieś te wszystkie zjebaności. Czy tam się czasem to nie pojawia za tym kocham cię? Czy tam nie ma czasem takiego mm, akurat. Akurat siebie kochasz, a wczoraj to co? Nie dowiozłaś tego projektu, a wczoraj to co? Nakrzyczałaś na dzieci, a wczoraj to co? Zdenerwowałeś się na panią w sklepie i tak dalej, i tak dalej. Hmm? Jak możesz siebie kochać, jak ty jesteś taki zły, jak ty jesteś taka niedobra? <laughs> No właśnie. To produkuje nam egotyczny umysł, tak? Każdą taką myśl, która jest um, jakimś osądem, e, która jest właśnie potwierdzeniem e, tego bycia nie takim, niewłaściwym. E, to są, e, to są te myśli, które płyną właśnie z miejsca lęku, z miejsca egotycznego umysłu, który będzie robił wszystko, żeby nas w tym miejscu zatrzymać. Czyli będzie robił wszystko, żebyśmy nie powrócili do naturalnego naszego stanu, czyli żebyśmy nie powrócili do miejsca miłości. Czyli umysł egotyczny będzie nam udowadniał za wszelką cenę, że nie możemy siebie kochać. Nie możesz siebie kochać, bo jesteś zły, bo jesteś nie taka. I co z tym zrobić? Co z tym zrobić? Jak z tym żyć? <laughs> Słuchajcie, e, opowiadałam Wam już o e, takich narzędziach, które mamy dane tutaj e, do tego właśnie, żeby siebie uzdrawiać. To jest przebaczanie i przyzwalanie. Jeżeli nie wiesz, co to jest, to Cię odsyłam do tych dwóch filmów o przebaczaniu i przyzwalaniu. I poprzez stosowanie tej praktyki, mm, samoloty dzisiaj latają po niebie, więc może być troszkę głośno. <laughs> Ehm, wojskowe, żeby nie było. <laughs> I mając takie narzędzia jak przyzwalanie i przebaczanie, właśnie możemy siebie uzdrowić. Czyli możemy poprzez stosowanie przebaczania powrócić do swojego naturalnego stanu, jakim jest miłość. Czyli poprzez przebaczanie e, ukochujemy siebie. Poprzez przebaczanie mm, pogłębiamy tą miłość do siebie. Poprzez przebaczanie przyzwalamy, żeby ta miłość mogła się w nas na powrót przejawić. Poprzez przebaczanie stajemy się coraz bardziej radośni, coraz bardziej szczęśliwi, coraz bardziej wolni od lęku, coraz bardziej pełni, coraz bardziej obfici. Poprzez przebaczanie ten świat niby ten sam, ale zaczyna wyglądać inaczej. Dzięki przebaczaniu doświadczamy coraz więcej radości w życiu, coraz więcej lekkości. No i właśnie takie cuda się dzieją. Okej, więc teraz wiemy, co robić, ale jak i kiedy to robić. I do tego, żeby móc się uzdrowić, żeby móc przebaczać, musimy wiedzieć, co przebaczać. A żeby wiedzieć, co przebaczać, musimy być w prawdzie ze sobą. Czyli pozwolić sobie na to, żeby zobaczyć, co ja tak naprawdę robię. W poprzednim filmie mm, mówiłam o mówieniu prawdy, o wyrażaniu prawdy i o tym wszystkim, co się tam kryje. I to jest jeden z, z elementów życia w prawdzie. Nie mówię tutaj o prawdzie przez duże P, czyli tej prawdy, tej prawdzie, jaką jest miłość, tylko mówię o tym, żeby zobaczyć, co ja naprawdę robię w danej sytuacji, co ja tak naprawdę myślę w danej sytuacji, dlaczego ja to tak naprawdę robię i dlaczego ja tak myślę, jaki jest prawdziwy powód mojego działania, jaki jest prawdziwy powód mojego myślenia, jaki jest prawdziwy powód tego, co mówię. I tu się zaczyna cała zabawa. E, po pierwsze, mm, pozwól sobie zobaczyć prawdę. Egotyczny umysł jest mistrzem zasłaniania. Jest mistrzem, wiecie, zasłonek, rolet, e, ścianek, murów i wszystkiego. Tylko po to, żebyś nie mógł, żebyś nie mogła zobaczyć powodu, czyli przyczyny, e, dla której podejmujesz różnego rodzaju działania.
Umysł egotyczny jest mistrzem argumentów. Potrafi po prostu wyciągnąć miliony różnych argumentów nie do podważenia, tylko po to, żeby utwierdzić Cię w przekonaniu, że to, co robisz, jest e, słuszne. Nawet jeżeli słuszne nie jest. I teraz, kiedy robisz coś ciągle na przykład, albo często, albo w Twoim życiu często powtarza się jakaś sytuacja, albo obserwujesz jakiś powtarzający się schemat, to znaczy, że tam jest coś na rzeczy. I jeżeli w tym schemacie, w tym Twoim działaniu, w Twojej sytuacji pojawia się jakiś taki mm, dyskomfort, jakieś zdenerwowanie, jakaś niechęć, pojawia się coraz większy zacisk, to już możesz wiedzieć, albo złość, to już możesz wiedzieć, że tam właśnie jest coś ukryte. I pomimo doskonałych argumentów możesz pozwolić sobie zobaczyć przyczynę, dla której to robię. I żeby było łatwiej, popracujemy na przykładzie. Na przykładzie zawsze jest bardziej obrazowo. Um, mam znajomą, znajomą, która jest mamą dwójki dzieci. I ona od początku dla tych dzieci robiła, można powiedzieć, wszystko. Robiła za nie wszystko, organizowała im czas, robiła z nimi mnóstwo rzeczy. Cały czas te dzieci były po prostu tak na pierwszym miejscu, różne plany sytuacyjne, różnego rodzaju roz-, rozrywki z planem A i planem B. I jak tylko, nie wiem, zakradała się jakaś nuda albo jakieś dziecko mówiło, że nie ma co robić, to ona zaraz po prostu, wiecie, jak, jak um, animator, <laughs> jak animatorka na wakacjach um, za te dzieci um, no, dbała o rozrywkę, oprócz tego um, robiła dla nich no, po prostu wszystko. I to z czasem, bo ta sytuacja trwała wiele lat, to z czasem zaczęło napawać się frustracją. Ona czuła, że po prostu jest uwięziona w tym, że te dzieci po prostu siedzą na niej, po prostu są do niej przyklejone niemalże i I chciała z tego wyjść, tak? Chciała z tego wyjść, ale co zrobiła? Umysł ją, umysł egotyczny wyhuśtał ją na drugi biegun, tak? Czyli e, najpierw mamy to, że umysł egotyczny popychał ją w tę sytuację, e, namawiając ją do tego, tak, zrób to, tak, zrób to, e, bądź tutaj dla tych dzieci i tak dalej, e, bo one są najważniejsze, tak, tutaj te argumenty, że on, to będziesz on, on takie zadbane, rozwinięte i w ogóle i tam jeszcze nie wiadomo co. E, ale mm, właśnie ta sytuacja doprowadziła do tego, że ona co, czuła coraz większą frustrację, dlaczego zaraz to rozwinę, i coraz większy zacisk, więc umysł egotyczny wyhuśtał ją na drugi biegun, tak? Czyli kazał jej iść w opór, żeby tego nie robiła, tak? Żeby mm, no, przestała to robić. Ona wiedziała o tym, że ma przestać to robić, ale sposób, jaki na to miała, nie działał, dlatego że właśnie był na drugim biegunie, czyli był w totalnym oporze. Czyli co się działo? Dzieci przychodziły do niej, coś tam chciały, a ona miała, używała różnych argumentów, dlaczego nie teraz, dlaczego, a może później, a obiecuję ci, tak wchodziła też w obietnicę, a obiecuję ci, że jak nie teraz, to tam następnym razem, czy jutro, czy może później, czy może za godzinę zrobię z tobą więcej i tak dalej. Ale ona w dalszym ciągu e, wiedziała, że tego nie chce i przymuszała się dalej do robienia, tak? E, tylko próbowała sobie to w jakikolwiek, jakikolwiek sposób odepchnąć. Im więcej argumentów używała, tym um, ten nacisk ze strony dzieci był coraz większy. Coraz trudniej jej było się od nich um, jakby zdystansować. Coraz trudniej było jej zrobić tą przestrzeń, ponieważ kiedy ona wchodziła w tą próbę odpychania, to one jeszcze bardziej próbowały ją przyciągnąć do siebie. I mm, odbywały się różne takie, nazwijmy to dantejskie sceny, sceny rozpaczy, płaczu, krzyków i, mm, i różne takie historie, co powodowało, że to uczucie, to uczucie, z którego to wypływało, zaraz powiem, jakie to uczucie, pogłębiało się w niej jeszcze bardziej, ponieważ była na drugim biegunie. I teraz ona próbowała oczywiście wszystkich różnych metod, sposobów, żeby zrobić sobie tą przestrzeń, żeby wyjść z tego poświęcania się. No ale nic nie działało. Nic nie działało. I zaczęłyśmy pracę. I zaczęłyśmy się przyglądać temu, co tam się pojawia. No i właśnie Dotarłyśmy do przyczyny, tak? Czyli do tego miejsca, z którego wychodziło to działanie. Czyli najpierw to działanie, które e, szło w to poświęcanie się dla dzieci i robienie dla niej wszystkiego, a potem to, co popchnęło ją na drugi biegun, czyli pójście w opór. E, to miejsce to jest miejsce zjebaności, tak? Czyli jestem nie taka, jestem niewłaściwa, więc teraz muszę zrobić coś, żeby e, czuć się lepiej, żeby dostać właśnie z zewnątrz to, co wydaje mi się, że nie mam. Czyli tutaj, kiedy będę się poświęcać dla dzieci, tak? Kiedy będę tą pełnowymiarową i etatową animatorką, kiedy będę na każde wezwanie, tak? Kiedy będę rozwiązywać im każdy problem i tak dalej, kiedy będę to wszystko robić, kiedy ja się tak bardzo poświęcę, to ja od nich dostanę to potwierdzenie, że ze mną jest wszystko w porządku, że jestem doskonałą mamą. Dlaczego? Dlatego, że wierzę, że jestem niedoskonała, że jestem nie taka w każdej roli, że tutaj akurat w tej roli mamy jestem nie taką mamą, więc muszę zrobić wszystko, żeby to przykryć, zakryć przed samą sobą również, żeby mieć w zasięgu ręki zawsze argumenty, że przecież ja robię to, to, to i tamto. Ale to nie działa. Bo gdyby działało, to by ta koleżanka moja nie czuła tego zacisku. Ponieważ miejsce, z którego to robiła, właśnie było tym miejscem nietakości, tym miejscem zjebaności, tym miejscem poczucia winy i miejscem braku. Rzeczy robione z tego miejsca nigdy nie zadziałają. I z tego samego miejsca poszła na drugi biegun, tak? Ponieważ czuła się ze sobą źle, to chciała sobie zrobić tą przestrzeń, żeby móc jakby też powrócić do siebie, tak? Żeby trochę też móc zadbać o siebie i tak dalej, ale tam było nie, nie wolno ci, ty nie możesz. I ten zacisk pojawiał się coraz większy. I teraz chodzi właśnie o to, żeby zobaczyć prawdę, dlaczego ja to robię. Robię to dlatego, żeby czuć się lepiej jako matka, żeby czuć, żeby dostać potwierdzenie od moich dzieci, że ze mną jest wszystko okej jako matka. Czyli co? Czyli ja myślę o sobie, że ja jestem nie taka jako matka. Czyli dalej, czyli ja myślę o sobie, że ze mną jest coś nie tak, że robię coś źle, że nie umiem, że nie potrafię, że jestem niedoskonała.
I tutaj na tej stronie, kiedy y, próbuję coś ugrać dla siebie, czyli próbuję coś wyrwać dla siebie, tam mi się y, wzmaga poczucie winy, robię coś nie tak, bo te dzieci krzyczą, bo one płaczą, bo one nie chcą i tak dalej. Czyli moje poczucie bycia nie takim rodzicem, nie taką matką tutaj w tym przypadku się pogłębia. I przyczyna zostaje nieuzdrowiona. Miejsce bólu zostaje nieuzdrowione. I sytuacja się nie zmienia. I teraz, kiedy pozwolisz sobie zobaczyć prawdę, dlaczego ja to robię? Robię dlatego, że uwierzyłam, że jestem nie taka, że jestem niewłaściwa. Uwierzyłam to, że jestem zła. Uwierzyłam to, że jestem winna temu, że jestem winna tej sytuacji. Uwierzyłam to, że nie mam i że muszę zdobyć za każ- za, mm, w każdy możliwy sposób. Że muszę zdobyć za wszelką cenę. Kiedy ściągasz zasłony i docierasz do przyczyny, czyli do źródła, które powoduje twoje działania, myślenie, decyzje, to masz obraz tego, co możesz przebaczyć. Więc tutaj przebaczam sobie to, że uwierzyłam, że jestem nie taka jako matka, że jestem niewłaściwa jako rodzic, że wszystko, co robię, robię źle. Przebaczam sobie to, że uwierzyłam, że jestem winna tej sytuacji, która się tutaj wydarza. Przebaczam sobie to, że uwierzyłam, że moje dzieci cierpią, bo jestem nie taka. Przebaczam sobie to, że uwierzyłam, że nie potrafię być w roli mamy. Przepraszam, przebaczam sobie to, że uwierzyłam, że nie mam miłości, że uwierzyłam w brak. Przebaczam sobie to, że uwierzyłam, że muszę się poświęcać, żeby zdobyć miłość, żeby zdobyć uznanie. Przebaczam sobie to, że uwierzyłam w lęk i wybieram miłość. Wybieram siebie kochać, nawet jeżeli nie wiem, jak to jest, nawet jeżeli nie wiem, czym jest miłość. Wybieram obdarzać siebie miłością. Wybieram poczucie pełni, bo jestem doskonała, taka jaka jestem, ponieważ jestem stworzona z miłości, a miłość jest pełna i doskonała.
I tyle. I idę do następnej chwili. I teraz co się wydarza? Co się wydarzyło u tej mojej koleżanki? Ona, kiedy zaczęła rozpoznawać właśnie miejsce, z którego powód, z którego wypływają jej decyzje działania, zaczęła podejmować decyzje inne. Decyzje płynące z miłości do siebie. I pamiętaj, miłość do siebie to nie jest egoizm. Ego nam podsunęło błędną definicję egoizmu. <laughs> Egoizm jest wtedy, kiedy jesteś pod władzą ego. Czyli właśnie kiedy działasz z tego miejsca, z miejsca lęku, z miejsca zjebaności, z miejsca braku i tak dalej. Tak? To jest egoizm. Kiedy jesteś pod władzą ego, kiedy poddajesz się egotycznemu umysłowi, kiedy wybierasz siebie, kiedy wybierasz siebie kochać, tak naprawdę obdarzasz tą miłością całe swoje stworzenie, czyli obdarzasz miłością cały świat, który patrzysz, między innymi swoje dzieci. Pozostaniemy przy tym przykładzie. I teraz co się wydarza? Co się wydarzyło? Um, sytuacje, których osobiście byłam świadkiem. E, moja znajoma przyzwoliła sobie na to, że może, mm, że może mieć dla siebie przestrzeń. Przyzwoliła sobie na to, że nie musi się poświęcać. Przestała wybierać poświęcanie. I przyzwoliła sobie na to, że może wyrażać swoje pragnienia, że może wyrażać to, mm, czego pragnie, czego chce bądź nie chce. I była taka sytuacja, byłam u nich w odwiedzinach, mm, siedzimy sobie przy stole, rozmawiamy i przychodzi jedna z córek i koniecznie chce grać w jakąś tam grę. I ta moja znajoma tak, bo to było jakiś czas temu, tak z automatu weszła w tłumaczenie się, że może później, jak ciocia pójdzie, czyli ja i, i coś, ale nagle się opamiętała i mówi, wiesz, ja chcę sobie teraz porozmawiać z ciocią. Bez tłumaczenia. I ta córka tak trochę wybita z tropu, bo nigdy tak nie było do tej pory, trochę tam pomarudziła, coś tam się zaczęła kręcić i nagle po prostu, nagle, nawet nie wiemy w którym momencie, zobaczyliśmy, że siedziała sobie na dywanie i sobie tam coś układała, jakieś zwierzątka i nie było, nie było żadnego problemu. I takich sytuacji potem było coraz więcej, kiedy ona zostawała przy sobie, tym takim naprawdę przy sobie, bez próby wywalczenia, wydarcia, e, Bez tej frustracji pod tytułem tyle dla was robię, tyle dla ciebie robię, tyle ci daję, a ty nic, tak? Tylko właśnie z tym pełnym przyzwoleniem, okej, ja mogę dawać, ale teraz nie muszę tego robić. Ja teraz mogę wybrać siebie, teraz chcę mieć ten czas dla siebie. Po prostu przyzwalam sobie na to, żeby siedzieć przy stole ze znajomą i rozmawiać. I wtedy zaczynają się dziać cuda. I to jest to piękno, które zaczyna się przejawiać, kiedy siebie ukochujesz. To jest ten spokój, który emanuje z ciebie. To jest ten pokój, którego doświadczasz cały czas. To jest ta miłość. Nie potrzebujesz do tego nikogo. Nie potrzebujesz się poświęcać. Nie potrzebujesz dawać ponad miarę. Bo tam na zewnątrz nie ma nic. Wszystko, czego potrzebujesz, jest w tobie. I miłość, której szukasz, jest w tobie, bo ty jesteś tym. Ty jesteś miłością, stworzoną z miłości, po to, by miłość szerzyć. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Dziękuję za Twoją obecność. Um, masz jakieś pytania, zostaw w komentarzu. Jeżeli Ci się podoba to, co robię, daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał. Będzie wtedy docierał do większej ilości ludzi i miłość będzie mogła się szerzyć. Jeżeli masz ochotę, podziel się tym z kimś. Jeżeli masz ochotę, możesz go udostępnić w swoich social mediach. Niech miłość się szerzy. Dziękuję Ci bardzo i kocham Cię. Do zobaczenia. Cześć.